Okay, I would like to ask a question in English. There is an anecdote about one of the members of the European Parliament, which is not here, Mr. Zbigniew Ziobro, who, as an answer to a question of a waiter in a restaurant in Brussels, said, "Potato juice, please." My question to all the candidates is, what foreign languages do you speak? Thank you.
Czy Państwo zrozumieliście pytanie? To w takim razie szybciutka runda, bo rozumiem, że chodzi o kilka słów.
Robert Wiński zaczyna.
I would like to say that I also like potato juice and I speak English and German. Thank you.
Poseł Joanna Senyszyn. Bardzo.
Dziękuję za to pytanie, ale nie mam w tej sprawie nic do powiedzenia.
Jan Hartman, tylko do mikrofonu, panie profesorze.
I do speak English. Je parle français, ich spreche Deutsch, говорю по-русски, chápem česky tako.
Angielski czynnie, niemiecki, rosyjski biernie, ale w Krakowie nie będę mówił po angielsku. Tu jest Polska, proszę pana.
Stanisław Żółtek.
Ja tu mam podobne zdanie, to znaczy uważam, że tu może być tylko i wyłącznie po polsku, bo jesteśmy tutaj jako kandydaci z Polski i nie wyobrażam sobie, żebyśmy zamienili to w gremium jak w Unii Europejskiej. Tylko tyle. Natomiast na samo pytanie nie mam specjalnie, podobnie jak pani Senyszyn, komentarzy.
Róża Thun.
Ja mówię płynnie po angielsku, niemiecku i francusku z języków obcych. <clears throat> Rosyjski teraz się poprawiłam bardzo, bo dużo czytałam prasy w związku z tym, co się dzieje na Ukrainie i intensywnie uczę się włoskiego.
Proszę.
Ja mówię w języku angielskim, troszkę niemieckim kiedyś się uczyłam, już zapomniałam, rosyjski całkiem rozumiem, trochę serbski. Tyle.